Okazuje się, że teraz w Polsce 34 tysiące polskich żołnierzy amerykańskich, brytyjskich, australijskich, afrykańskich, azjatyckich wspólnie walczą i ćwiczą po to, żeby pokonać Rosję. Wielki sukces rządu Donalda Tuska. Największe militarne walki w Polsce, ćwiczenia. A co robi PiS? PiS tylko donosi, PiS tylko wspomaga Rosję, PiS tylko ucieka do Węgier Putina, czy na Białoruś Putina, czy do Moskwy Putina. To robi tylko PiS. Tutaj kradł informacje, dezinformował, wszystkie informacje przekazywał Putinowi po to, żeby Polskę najechać i zniszczyć, ale myśmy to odbudowali i teraz wszyscy pisowcy będą aresztowani. Mam najlepszego ministra, profesora, sędziego, wspaniałego Żurka, który po prostu ich wszystkich rozstrzela. Będzie niedługo nowy polski prezydent Trzaskowski, który wygrał wybory. Zliczymy głosy i Polska znów się odbuduje. Tak, Polska jest najwspanialszym krajem na świecie, a wszyscy pisowcy, którzy chcieli ją zniszczyć, będą zamordowani. To jest obietnica rządu Donalda Tuska.